Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
Piątkowy program Radia Fiat. Dzisiaj kibice piłkarscy już tak właściwie siedzą jak na szpilkach, bo dzisiaj rozpoczynamy Euro 2024. W studiu Dawid Wygas, Dziennik Zachodni i Telewizja Orion. Dzień dobry. Dawidzie, witam.
Witam serdecznie.
Skoro Dawid w studiu, to wiadomo, że o sporcie mówić będziemy głównie o piłce nożnej dzisiaj, ale pozwolisz, że zaczniemy jednak od, no, moim zdaniem, trochę niespodziewanego wyniku wczorajszego meczu drużyny Włókniarza Częstochowa w Zielonej Górze, no bo totalna dominacja Włókniarza w Zielonej Górze wczoraj, mimo tego, że juniorzy częstochowscy mieli same literki i chyba jedną jedynkę, tak?
Tak, jedna jedynka Szymona Ludwiczaka.
Ale no który Włókniarz jest prawdziwy? Ten z meczu w Zielonej Górze, czy ten taki, który męczył się z drużyną z Leszna, czy może ten, który nie miał nic do powiedzenia w meczu z drużyną z Lublina?
Powiem szczerze, że tak naprawdę dalej nie wiem, jaki Włókniarz jest tym prawdziwym. To tylko pokazuje jedną rzecz. Po pierwsze, Zielona Góra jako tor nam od jakiegoś czasu leży. Jak pamiętamy ostatnie spotkania, no to Włókniarz tam zawsze sobie w miarę dobrze radził. To jest jeden czynnik. Drugi czynnik to jest taki, że czasami mam wrażenie, że Włókniarzowi, zawodnikom Włókniarza łatwiej byłoby jeździć w Częstochowie, gdyby tutaj w ogóle nie trenowali, przyjeżdżali po prostu na same zawody bez próby toru, jak na Grand Prix. Pierwszy bieg trochę słabszy, potem przekładamy się i jedziemy dalej, bo okazuje się, że największą bolączką Włókniarza są mecze domowe.
Tak.
Domowe, w które tak naprawdę powinny być oczywiste, powinny być zwycięskie, tak jak ten z Unią Leszno, a tak naprawdę stracony został tam punkt, który w przypadku braku zwycięstwa w Zielonej Górze mógłby bardzo mocno rzutować później na finalną ligową tabelę po 14 kolejkach. Ale jak jesteśmy jeszcze cały czas przy tym wczorajszym meczu, no to trzeba powiedzieć jedną rzecz. No Włókniarz zaczął jechać ze startów. To jest coś, czego w zespole dokładnie tak Janusza Ślączki nie było, a jak było na przykład w meczu z Wrocławiem, to był początek spotkania, a potem już goście zaczęli się przekładać.
Tak nie było w tym sezonie, tak.
To trochę jest też jak te wyniki w Ekstralidze wbrew logice, bo przyjeżdża Wrocław do Zielonej Góry i dostaje lanie w weekend, a potem zaległy mecz w czwartek. Chociaż powiem szczerze, jak mieliśmy program Sportoker we wtorek w telewizji Orion, to tam rozmawialiśmy o tym, że nie będzie dla mnie ogromnym zaskoczeniem, jeśli Włókniarz pojedzie do Zielonej Góry i wygra dosyć gładko, bo trochę jest właśnie też tak, że Włókniarz na tych wyjazdach, szczególnie na tych torach, które leżą, na których można się rozpędzić, na których można jechać tak ofensywnie, radzi sobie bardzo, bardzo dobrze. Za chwilę, za tydzień mecz we Wrocławiu i tam też spodziewam się niezłego wyniku biało-zielonych, bo patrzymy nawet na ten sezon i na przykładzie meczu w Gorzowie, gdzie Włókniarz tak naprawdę patrząc na niego jechał bardzo mizernie, a i tak swoje punkty zrobił, bo tak naprawdę cały czas kwestia bonusu jest sprawą otwartą. Więc okazuje się, że trochę jest tak, że my idziemy od ściany do ściany, że najpierw jest jakby nagonka na ten Włókniarz, bo nie podoba nam się sposób ich jazdy i to, jak na przykład stracił punkty z Wrocławiem, czy też bonusa z Unią Leszno.
Po czym te nastroje zmieniają się diametralnie po takim zwycięstwie, jakie miało miejsce w czwartkowy wieczór w Zielonej Górze.
A to twoim zdaniem było tak też, że trener Ślączka albo prezes Świącik może powiedział, słuchajcie, no to jest taki dla nas mecz właściwie prawdy i mecz ostatniej szansy, bo jeżeli my przegramy w Zielonej Górze, no to właściwie o co my już będziemy walczyć w tym sezonie?
Powiem tak, specyfika rozgrywek i format rozgrywek Ekstraligi jest taki, że tak naprawdę i z piątego miejsca można walczyć o medale, a nawet, tak, dokładnie tak, a nawet i z szóstego, tylko że wiadomo, że wtedy będzie troszkę trudniej ze względu na to, że przeważnie pojedzie się z Motorem Lublin i nawet ta rola lucky losera będzie bardzo, bardzo problematyczna.
No Mistrzostwo Polski tak nawet.
Ale tak jak wspomniałem, piąte miejsce i przy zwycięstwie u siebie i nawet wyższej porażce na wyjeździe można jakby jechać dalej, więc tak naprawdę te play-offy raczej już są zapewnione w zespole z Częstochowy, no bo jak spojrzymy na ligową tabelę, no to tam raczej Unia Leszno i GKM Grudziądz będą na tych dwóch miejscach walczących o spadek, jak to kiedyś się mówiło zabawnie w Ekstraklasie. Natomiast patrząc na to, jak jeździ formacja seniorska Włókniarza Częstochowa, oczywiście Leon Madsen to jest w ogóle inna liga i tutaj trzeba przyklasnąć pod względem sportowej postawy Duńczyka, ale dla mnie kluczowym zawodnikiem tego zespołu jest Mats Hansen i drugim z tych zawodników będzie Maksym Drabik. Bo tutaj widzimy, że Mats Hansen stał się najlepszym zawodnikiem U24 w skali całej Ekstraligi. Tego się nie spodziewaliśmy. Ja wiedziałem, że Duńczyk będzie zawodnikiem...
Ja się spodziewałem.
Ja spodziewałem się, że Duńczyk będzie na pewno bardzo solidnym zawodnikiem w skali Włókniarza, jak i całej ligi, ale no, z całym szacunkiem nie spodziewałeś się pewnie, że będzie co mecz robił przynajmniej jedną trójkę.
No właśnie.
To jest jakby to, czego potrzebujemy, szczególnie przy słabszym Mikkelsenie i słabszym Worynie, bo o tym też warto wspomnieć. Mikkel Michelsen to jest jedna para kaloszy, że nie jedzie tego, czego byśmy od niego oczekiwali. Jak nawet sobie posilimy się statystykami z PGE Ekstraligi, no to ostatnie mecze to jest tak, 4 punkty z Lesznem, wczoraj 7 w Zielonej Górze, z Grudziądzem ok 12, no ale mecz z Toruniem 4, z Lublinem 8, z Wrocławiem 9. No to pokazuje, że jednak nie ma tych dwucyfrówek. Woryna to jest kolejny zawodnik, do którego mi się nawet czepiał równo co do Mikkelsena. Co prawda punkty są lepsze, ale przy takim...
Ale brakuje trójek u Woryny, tak?
Po pierwsze, brakuje trójek, po drugie numer 11 jest takim numerem, że tak naprawdę 6 punktów to można wpisać tam w program z urzędu.
Mhm.
Bo jadąc u siebie z numerem 11, masz dwa wyścigi z juniorami i zespołu rywali. To jest jedna rzecz. Woryna, tak naprawdę jak sobie przejrzymy te trzy ostatnie mecze Włókniarza poza tym w Zielonej Górze, to tak naprawdę objeżdża głównie juniorów i dobre biegi ma w wyścigach numer 14. Bo tam dwa razy było w Częstochowie 5-1 dla biało-zielonych właśnie za sprawą Kacpra Woryny i Matsa Hansena raz i raz Maksyma Drabika. Więc no tutaj też widzimy spory problem i W konsekwencji, jak jest taki mecz jak w Zielonej Górze, no to on nas bardzo mocno napawa optymizmem, bo potem sobie patrzymy na te punkty biało-zielonych i one rzeczywiście są takie, jakie są. A Maksym Drabik, odkąd zaczął współpracę, jak to za pośrednictwem trenera Ślączki, troszkę z Tomaszem Golobem, bo o tym było głośno przy okazji programów związanych z Ekstraligą, no to widać w nim różnicę. Natomiast to jest też ten taki kazus Maksyma Drabika, który na przestrzeni ostatnich lat tą fazę środkową sezonu miał naprawdę bardzo, bardzo fajną. Zobaczymy, jak będzie w końcówce rundy zasadniczej, bo wtedy przeważnie notował ten zjazd formy. No a potrzebujemy mocnego Drabika, bo przy braku tego pewnego Mikkelsena, no to jest też zawodnik, od którego jest wiele zależy we Włókniarzu.
Właśnie, bardzo dużo będzie zależeć. Dobrze, to zostawiamy żużel, jedziemy do Wrocławia, proszę Państwa, po dobry wynik. Zagadaliśmy o żużlu za długo nawet niż sądziłem, bo teraz najważniejszy temat dzisiejszego dnia, czyli inauguracja Euro 2024. To na początek zapytam Cię, jak Ty oceniasz w ogóle formę reprezentacji Polski przed tym turniejem w kontekście tych dwóch zwycięskich meczy sparingowych.
No powiem tak, patrząc na reprezentację Polski, no to szczególnie w tym meczu z Turcją, nie wiem, czy też miałeś takie wrażenie, ale jak oglądałem to spotkanie, to momentami trochę jakbym oglądał te mecze Rakowa Częstochowa, czyli taka piłka toporna. Być może to jest też taka cecha futbolu, tego wyrachowanego, tego taktycznego, natomiast no, mimo wszystko sport powinien cieszyć, a nas trochę ta piłka męczy, mimo tego, że później udało się wygrać 2-1, ale trzeba też oddać królowi co królewskie, czyli Wojciech Szczęsny, który nas ratował kilkakrotnie przed stratą bramek, a jak już wybrał się na przebieżkę poza pole karne, to uratowała go poprzeczka.
Mhm. Tak. No ja już to od razu porównałem to nawet oglądając to spotkanie ze znajomym, że porównałem ten mecz do meczu Rakowa Częstochowa z Karabachem Agdam, że też Karabach cisnął, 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 w końcu Fran Tudor strzelił bramkę, wygraliśmy mecz. Tak analogicznie a propos tego meczu z Turcją. No ale dwa zwycięstwa to nas trochę chyba, no tak psychicznie powinno nastroić optymistycznie przed Euro.
Z jednej strony tak, natomiast te ostatnie informacje, czy te ostatnie wyniki reprezentacji Polski powodują, że troszkę jesteśmy, myślę, że zmęczeni tym, jak nasi reprezentanci grali. Mówię o całej formie, w jakiej oni awansowali na te mistrzostwa i tak jak zawsze przy okazji wielkich turniejów ten balonik byłby pompowany, to teraz tak naprawdę w zasadzie albo jest przedziurawiony na starcie, bo jak patrzymy na naszych grupowych rywali, to no raczej będzie bardzo ciężko, no nie ma co się oszukiwać.
Mhm.
Rozpoczynamy meczem z Holandią, potem Austriacy, którzy są typowani przez wielu ekspertów jako ten czarny koń mistrzostw, a na koniec Francuzi. No łatwo nie będzie, natomiast wydaje mi się też, że Tutaj, w momencie, kiedy słyszymy o tym, że ma nie być Roberta Lewandowskiego, że są pewne kłopoty kadrowe, nie ma Arka Milika, Świderski nie wiadomo, czy zdąży na pierwszy mecz z kontuzjowaną kostką, to te oczekiwania są mniejsze i wbrew pozorom może być troszkę łatwiej o jakąś niespodziankę. Ja bym też chciał zobaczyć ciut większy wymiar czasowy tych młodych zawodników, bo dla mnie Nikola Zalewski może być odkryciem tego Euro, chociaż wiemy, że on grał w Romie i jest piłkarzem już w miarę znanym na rynku europejskim, ale może być takim Bartkiem Kapustką z 16.
Tak, z Euro z 2016 roku. Mhm.
Chciałbym zobaczyć też Urbańskiego w szerszym wymiarze, bo podoba mi się ten zawodnik i jest troszkę złamaniem tego, czego się głównie oczekuje na przykład od młodych piłkarzy w Ekstraklasie, czyli grania w ramach tych szranków taktycznych, bez tego polotu, bez tej finezji, a zawodnik Bolonii, młody, zaczyna pierwsze co od dryblingu, szuka pojedynków 1 na 1 i potrafi sam zrobić różnicę. I takich piłkarzy nam brakuje.
A do tego ma fajną stopę, fajne dogranie piłki, bo kilka razy pokazał to w tym meczu z Turcją.
No właśnie o to wystawił patelnię Piątkowi, no ale wiadomo, że Piątek jak Piątek.
Mhm. Tak.
Natomiast chciałbym zobaczyć kreatywnych piłkarzy, tą kreację reprezentacji Polski. Chciałbym zobaczyć na przykład Piotra Zielińskiego ciut niżej, na pozycji 6-8, niż na dziesiątce, bo tam z chęcią bym przy okazji braku Lewandowskiego zobaczył na przykład, nie wiem, duet Szymański-Urbański właśnie. Bo musimy spróbować troszkę kreować tej piłki i grać do przodu, żeby ta piłka nas nie męczyła. Z drugiej strony oczywiście możemy wyjść na zespół Holendrów tak naprawdę z 8 defensywnymi zawodnikami i próbować bronić tego wyniku, ale pewnie już wiemy, jak to się skończy. Skończy się
Tak, pewnie strzelam na bramkę w 85 minucie i...
i tyle.
Mhm.
I tak naprawdę chciałem zobaczyć entuzjazm, tą radość z tej piłki. Oczywiście, mówię, górnolotnie troszkę to brzmi, ale mimo wszystko mam wrażenie, że teraz już nie tylko chodzi o wynik, chodzi o to, żebyśmy my grali fajną piłkę. Możemy przegrać mecz, ale jak zagramy tak jak z Francuzami w 1/8 mundialu w Katarze, to myślę, że nikt nie będzie miał pretensji do reprezentantów Polski.
No właśnie, ale myślę też, że Euro, czy w ogóle Mistrzostwa Europy to jest taki turniej cudów. Na Mistrzostwach Świata się takie rzeczy nie zdarzają, a na Euro i owszem, no bo jakby spojrzeć nawet na ostatnie 20 z górką lat, no to tak, mistrzami Europy zostali Duńczycy, którzy na Euro w ogóle się nie zakwalifikowali. Portugalia została mistrzem Europy, wygrywając chyba jeden mecz w regulaminowym czasie gry, a reszta albo po dogrywkach, albo remisy.
Cofniemy się Grecy.
Ta Grecja, która wygrała wszystkie mecze po 1-0, tak? Czyli różnicą jednej bramki.
Przepchnięte kolanem.
No więc może to jest taka dobra droga dla naszej reprezentacji, żeby taki cud sprawić.
Z drugiej strony, jak patrzymy właśnie na to już owiane legendą Euro 2016, To przejście Portugalczyków w ćwierćfinale tak naprawdę nam otwierało drogę do finału, bo Walijczycy już byli tak poobijani dokładnie tak, więc i tam też wbrew pozorom, jakbyśmy zobaczyli na ten mecz ze Szwajcarią, przypomnieli go sobie, to tak od 80.
Tak, bo Walia była w kolejnej rundzie. Mhm.
minuty to my do końca dogrywki to my bardzo cierpieliśmy, tam fizycznie byliśmy zmasakrowani wręcz, a i tak ten turniej jest owiany.
Właśnie.
To pokazuje też jeszcze jeden czynnik, jak my bardzo jesteśmy spragnieni sukcesu reprezentacji Polski w piłkę nożną. I tutaj powiem ten taki wytrych, którego często używam, że jak widzę tą polemikę pomiędzy, nie wiem, dyscyplinami sportu i siatkarze mówią, że no, kibice siatkarscy, że w ogóle z piłkarzami piłki nie ma co oglądać, bo tylko siatkówka i tak dalej. Pamiętam, jak Polacy zdobywali hurtowo Mistrzostwa Świata w siatkówce, no to był to taki, przeszliśmy do porządku dziennego, byliśmy zadowoleni, dużo emocji, ale nie tak jak polscy piłkarze grali w ćwierćfinale Euro. Ja pamiętam już ten mecz o 1/8, bo on był rozgrywany chyba w sobotę i wystarczyło spojrzeć, ja akurat wtedy pamiętam, oglądałem go u babci na Tysiącleciu na 8. piętrze i spojrzałem na ulice, które już praktycznie opustoszały. To pokazuje tylko, jak ta piłka nożna i jak ten sukces w tej dyscyplinie jest nam potrzebny trochę do kompensacji naszych takich emocji narodowych i nawet miałem okazję przedwczoraj robić sondę na Placu Biegańskiego dotyczącą właśnie nastrojów przed Euro i przeważnie u tych takich kibiców niedzielnych to dalej jest ten entuzjazm taki, że pojedziemy na Euro i tak dalej.
Właśnie, tak.
Są dwa czynniki, które mnie bardzo rozbawiły.
Puchar jest nasz.
Właśnie ten entuzjazm dla Polaków i to, żeby Niemcom nie poszło na tym turnieju, bo to parę też takich było wypowiedzi, że tak, nie, jak my nie wyjdziemy, ale Niemcy też z grupy, to też będzie fajnie. No.
Ale twoim zdaniem, Dawid, ten mecz z Holandią to jest taki kluczowy mecz dla w ogóle szans reprezentacji Polski na wyjście z grupy?
On nam bardzo dużo powie pod względem miejsca, w którym jesteśmy, natomiast kluczowy będzie mecz z Austriakami, bo oczywiście, jeśli byśmy zaczęli od zwycięstwa czy też remisu z Holandią, no to jest super, natomiast ja wierzę taki scenariusz, że jeśli nam by się udało wygrać z Austriakami, których, mówię, nie przekreślam, broń Boże, bo to jest zespół, który będzie tutaj naprawdę mógł zamieszać, a wychodzą trzy zespoły z grupy, tak naprawdę, jest taka szansa, żeby trzy zespoły z grupy wychodziły. No to liczę na to, że Francuzi po dwóch zwycięstwach w tym ostatnim meczu troszkę będą odpuszczą, ale w sensie takim, że zagra ten drugi zespół, co wcale nie wskazuje, że może być łatwiej, bo często jest tak, że wychodzą ci tacy wygłodniali gry i chcą się pokazać, żeby w dalszej fazie turnieju być do dyspozycji selekcjonera reprezentacji Polski, więc reprezentacji Francji, przepraszam. Więc no tak naprawdę musimy szukać punktów w każdym spotkaniu, bo nie ma co się oszukiwać. Łatwo nie będzie, ale droga do awansu z trzeciego miejsca jest możliwa.
No, myślę, że tak, chociaż jak się patrzy na nazwiska piłkarzy francuskich, no oczywiście Kylian Mbappé na początek, ale jest i Dembélé, i jest Mendy i wielu, wielu innych, i Griezmann, i wielu innych fantastycznych zawodników. Tutaj nie ma właściwie na kim punktu zrobić.
No tutaj trzeba powiedzieć też jeszcze jedną rzecz, no to jest kolejny taki wytrych komentatorski, że no już na tych mistrzostwach, a w szczególności w naszej grupie nie ma słabych drużyn.
Mhm. No tak.
I jak patrzymy na to, to spójrzmy na przykład na grupę B, no Włochy, Chorwacja, Hiszpania i ta biedna Albania, która z jednej strony cieszy się, że jedzie na turniej, ale z drugiej strony, no jak to mawiają Francuzi, marne szanse, no.
No ale to jest moim zdaniem ta grupa śmierci. Hiszpanie są w gronie tych faworytów, przynajmniej obstawionych przez bukmacherów, obok Niemców i obok Anglików. To cię dziwi, że Anglicy?
Anglicy no pokazali na poprzednim Euro, że u siebie niedużo brakło tak naprawdę do tego, żeby do triumfu i z drugiej strony ta angielska piłka też potrzebuje sukcesu, bo jak spojrzymy na wielki sukces Anglików, no to będziemy musieli się cofnąć o pół wieku ponad.
Do triumfu nawet, tak. No do 60 chyba 6 roku, tak?
66 rok i tam było trofeum wygrane przez reprezentację Anglii, a tak to, no to Anglicy, jako ta ojczyzna, kolebka futbolu, cały czas są w gronie niby faworytów, ale przeważnie nie dojeżdżają. Ćwierćfinał to jest ta faza, od której się przeważnie odbijają, więc no będzie ciekawie. Na pewno też nie można skreślać Niemców jako gospodarzy, bo grupę mają bardzo łatwą, tak się wydaje. Natomiast
Tak, z punktu widzenia gospodarzy to rzeczywiście jest to najłatwiejsza grupa w turnieju.
my też mieliśmy łatwą grupę w 2012 roku i skończyło jak się skończyło, natomiast
Też. A to dlatego, że dach był zasunięty na Narodowym i było duszno, tak? I zremisowaliśmy z Grecją zamiast wygrać, tak.
zremisowaliśmy z Grecją zamiast zamknąć mecz do 60 minuty, ale to już my lubimy żyć historią. Za chwilę wrócimy do 74 albo do 82, gdzie tylko jakieś wypominki.
Właśnie. <laughs> Tak, gdyby zagrał Zbigniew Boniek, to bylibyśmy w finale, tak?
Dokładnie tak, no to więc trochę jest tak, że lubimy sobie wspominać, bo właśnie tych sukcesów bardzo potrzebujemy.
Na przykład.
Jak patrzymy na zespoły, które grają na mistrzostwach, to myślę, że jednym z takich zespołów, które mogą być czarnym koniem rozgrywek, mogą być wbrew pozorom Ukraińcy. Bo my nie możemy patrzeć na pryzmat Ukrainy przez spotkanie z Polską, bo tam ten zespół nie wyszedł pierwszym składem, troszkę było rotacji, a wydaje się, że Ukraińcy mogą chcieć się pokazać z wielu względów. Pomijam ten aspekt sportowy, który też trzeba powiedzieć, że jest zdecydowanie lepszy niż był w ostatnich latach w tej reprezentacji. No to też ta kwestia mentalna często ma swoje znaczenie i myślę, że oni na pewno będą gryźli trawę po to, żeby jak najlepiej zaprezentować się i dać odrobinę wytchnienia właśnie też swojemu społeczeństwu, bo trochę jest tak, że sukces reprezentacji na wielkim turnieju pozwala nam zapomnieć o tych codziennych bolączkach, a wiemy, jakie są na Ukrainie. No jak patrzymy też na te inne grupy, to wydaje się, że raczej byśmy mogli wskazać faworytów od razu. Kto jest do wyjścia, kto jest raczej do tego miejsca numer 4. Zobaczymy też, jak ułoży się drabinka później, bo to jest zawsze ciekawe. Kto wyjdzie z pierwszego, kto z drugiego, jak to będzie się wszystko łamało.
Tak naprawdę teraz jest ten czas, że z chęcią pewnie byśmy wzięli urlop w pracy i siedzieli od 15 do 23 oglądając te spotkania.
No, ja kończę pracę o 14:30, proszę pana, więc <laughs> tutaj mam lepiej.
Jak ktoś się umie ustawić, to tak ma, no.
Faworyt turnieju według ciebie, Dawid?
Faworyt turnieju? No pewnie Francuzi byśmy powiedzieli, to taki jest najbardziej oczywisty faworyt turnieju. Powiedziałbym Francuzi, powiedziałbym Niemcy, chociaż ta presja gospodarza dla nich może być niekoniecznie idealna. No i pewnie bym spojrzał też w kierunku właśnie wspomnianych wcześniej Anglików, a i Portugalczycy będą groźni, chociaż tak jak wspominamy, oni w tym, przy okazji tego Euro 2016 przepychali te mecze kolanem. Teraz, jak patrzymy na Portugalczyków, to jest zespół z polotem, fantazją, grający ofensywnie. Zmiana szkoleniowca, selekcjonera reprezentacji kilka lat do tyłu spowodowała, że od tej ery Santosza, gdzie właśnie grali taką siermiężną piłkę, teraz ta piłka ich cieszy, a nie męczy. I myślę, że spokojnie będziemy mogli patrzeć na Portugalczyków, którzy z tą swoją finezją i polotem będą naprawdę groźni, a grupę mają też stosunkowo łatwą.
Tak jest, a w reprezentacji polskiej jeszcze za mało czasu minęło od ery Santosza, żeby mówić o tym, że zagramy z polotem na tych mistrzostwach, czy nie?
To też wiele zależy od samych piłkarzy, bo Czesław Michniewicz pewnie w meczu z Francją właśnie wspomnianym chciał grać defensywnie, żeby nie stracić, a oni tak naprawdę już nie mając nic do stracenia, trochę zagrali na przekór temu. Więc to jest trochę zależne od naszych graczy, natomiast jestem też bardzo ciekawy zestawu personalnego dobranego do tego pierwszego meczu, bo ja bym nie chciał zobaczyć na przykład Krzysztofa Piątka w ataku reprezentacji Polski, wolałbym Buksę, a przede wszystkim najlepiej jakby Świderski się wykurował. Więc no raczej myślę, że tam dużych niewiadomych nie ma, no ale właśnie ta dziewiątka to będzie ta największa niewiadoma. Chociaż też są sygnały z obozu holenderskiego, że ta cała drama z brakiem Roberta Lewandowskiego to jest taka zasłona dymna. Myślę, że raczej nie i tutaj
No, trener Probierz mówi, żeby do Barcelony sobie zadzwonił Ronald Koeman, tak, i dowiedział się, jak jest.
Ronald Koeman. Nie no, myślę, że raczej nie, natomiast no to też pokazuje kazus zawsze tych meczów towarzyskich przed wielkim turniejem, że jak cokolwiek się zadzieje tam, to już nie ma czasu na to, żeby cokolwiek zrobić i wydaje mi się, że w ogóle możemy nie zobaczyć Roberta Lewandowskiego na całym turnieju.
Też słyszałem takie opinie, tak, ale mam nadzieję, że jednak na ten drugi mecz z Austrią, bo on będzie bardzo ważny, Robert Lewandowski w składzie się pojawi. Słyszałem też taką opinię, to już na koniec, że możemy liczyć też na trochę szczęścia trenera Probierza, bo to jest taki trener, który ma farta.
No powiem szczerze, tak, jak rozmawiałem właśnie przy okazji tej sondy, to ci tacy mniej znający się na piłce, to bardziej właśnie ku opatrzności swoją wizję ewentualnego szczęścia względem reprezentacji Polski upatrywali. No Prawda jest taka, że no mimo wszystko boisko zweryfikuje, ale futbol jest takim sportem nie do końca zawsze wymiernym, bo o ile w siatkówce ciężko jest zakłamać rzeczywistość i jak przyjeżdża słabsza drużyna do lepszej, to przeważnie to się kończy jednowymiarowo, to w piłce możesz 80-90 minut się bronić, zrobisz jeden wypad, jeden rzut rożny, jedna główka, jedna bramka i wygrywasz 1-0 i zdobywasz 3 punkty, więc to jest też piękne w futbolu. Troszkę nawiązanie do tego, o czym rozmawialiśmy kilka minut temu, właśnie o tych nieoczywistych zwycięzcach Euro. Koniec końców ten pragmatyzm boiskowy liczy się to, co w sieci, bo można grać piękną piłkę jak Brazylijczycy, ale nie od jakiegoś czasu nic nie wygrywać.
Tak, i przegrać z Niemcami 1-7, tak.
Na przykład.
Może tak być. Czapka, szaliczek gotowy, Dawid, tak, do kibicowania.
Tak jest. Już jakby cały plan, szczególnie tych dni, gdzie są mecze Polaków, jest tak wygospodarowany, żeby mieć ten spokojny swój czas na to, żeby móc w dobrym towarzystwie obejrzeć te spotkania. Pewnie też będą jakieś obowiązki związane z pracą, bo trzeba pewnie kolportować też nastroje kibiców, ale to tak wszystko trzeba wypośrodkować.
Mam nadzieję, że w dobrych nastrojach spotkamy się po Euro i będziemy podsumowywać to, co osiągnęła piłkarska reprezentacja Polski. Mam nadzieję, że to się nie skończy na rozgrywkach grupowych i na tym trzecim meczu o honor.
Tak jest, mecz otwarcia, mecz o wszystko i mecz o honor.
Oby tak było.
Miejmy nadzieję, że mecz otwarcia już nam wyjdzie w najbliższą niedzielę, bo z drugiej strony, tak jak wspomniałem, my nie mamy nic do stracenia. My możemy, nie musimy. Muszą Francuzi, muszą Niemcy, muszą Anglicy. Tak naprawdę jest to dla nas tylko i wyłącznie okazja do zaprezentowania się z jak najlepszej strony. Wspomniałem wiele tych reprezentacji, ale nie wspomniałem jeszcze o jednej reprezentacji, która dla mnie może być też zespołem, który zrobi duży wynik na tym turnieju. Przecież to są Chorwaci, którzy zawsze pokazują, że potrafią grać w piłkę, mały kraj, a gdybyśmy chociaż...
No tak, bardzo solidna reprezentacja, chociaż tam zmiana pokoleniowa następuje, tak?
Dokładnie tak.
Powolutku. No to ja jeszcze bym Belgów dołożył, bo to dla reprezentacji Belgii, właściwie dla tej budowanej przez lata na duże europejskie turnieje, światowe turnieje, to chyba jest ostatnia szansa, żeby się pokazać w tym składzie, który już jest takim znanym składem Belgów. Zobaczymy, no, jak będzie. No, moglibyśmy długo jeszcze rozmawiać, Dawidzie, ale teraz to już uciekamy do kibicowania, bo przed nami jeszcze za kilka minut rozmowa z Arturem Wichniarkiem o szansach reprezentacji Polski na Euro. Dziękuję Ci bardzo za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.
Dawid Wygas, Dziennik Zachodni, Telewizja Orion. No, po Euro się pewnie zobaczymy.
Miejmy nadzieję, że po takim, gdzie będziemy mogli mówić tylko z uśmiechniętymi twarzami i o sporym sukcesie reprezentacji Polski, którym będzie na pewno wyjście grupy, a już o ćwierćfinale nie wspomnę, bo to by było nawiązanie do tego już pamiętnego roku 2016.
No, miałem cię na koniec zapytać, kto będzie 14 lipca rywalem Polaków w finale, ale to może zostawimy na później. Dziękuję bardzo.
Nieważne kto, ważne, żeby Polacy tam dotarli, to naprawdę zobaczymy, jak ten kraj się zatrzyma w momencie.
Dawid Wygas, dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.